Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne dziewiąte już zadanie z matury z poziomu rozszerzonego z maja 2020 roku. No i jedno ze standardowych zadań, czyli równanie trygonometryczne, tak? Równanie trygonometryczne mamy w następującej postaci: 3 cosinus 2x plus 10 cosinus kwadrat x równa się 24 sinus x minus 3 dla x należącego od 0 do 2pi. I teraz pierwsza podstawowa uwaga, jaką my sobie tu zrobimy, to oczywiście w każdym równaniu takim trygonometrycznym, jeżeli mamy podwójne kąty, tak jak tutaj mamy 2x, tu jest x, tu jest x, czyli tu jest podwójny kąt, chcemy się pozbyć tego podwójnego kąta, dlatego napisałem sobie funkcję podwójnego kąta dla sinusa i kosinusa, którą można znaleźć w tablicach maturalnych. Czyli teraz co my sobie zrobimy? Zrobimy sobie tak, że biorę 3 razy oczywiście nawias. No i teraz zamiast cosinus 2x wstawiam sobie albo, że to jest cosinus kwadrat minus sinus kwadrat, albo stawiam sobie, że to jest 2 cosinus kwadrat minus 1, albo stawiam sobie, że to jest 1 minus 2 sinus kwadrat alfa. I ja w tym przypadku wybiorę sobie 1 minus 2 sinus kwadrat alfa i zaraz powiem Wam dlaczego. Jest tak dlatego, ponieważ ja będę sobie tu dążył sinus kwadrat alfa do tego, żeby w tym równaniu była też tylko jedna funkcja kwadratowa, jedna funkcja trygonometryczna, tą funkcją będzie funkcja sinus. Ok? Dobra. Dodać 10 razy, no i tutaj znowu mamy cosinus kwadrat x. Każdy oczywiście pamięta, że sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat x równa się 1, tak? Ale jeżeli przeniosę sobie sinusa na drugą stronę, to wychodzi, że cosinus kwadrat x to jest 1 minus sinus kwadrat x i to zastosujemy sobie właśnie tu, że tutaj zamiast tego cosinus kwadrat x wstawimy 1 minus sinus kwadrat x. A resztę oczywiście sobie przepiszemy, czyli równa się 24 sinus x minus 3. I zobaczcie, powstało nam jedno równanie tylko z samym sinusem i już jest tylko pojedynczy kąt. Oczywiście tu zamiast alfy powinien być x, no ale to wiadomo, tak? Tutaj ma być x. Ok? Mam nadzieję, że jasne. Jak ktoś oczywiście śmiało piszcie w komentarzach, a jak się podoba, to zawsze łapka w górę, mile widziana. Dobra, wymnażamy sobie to, czyli oczywiście otrzymujemy tak: 3 minus 6 sinus kwadrat x plus 10 minus 10 sinus kwadrat x i to od razu przeniosę sobie na lewą stronę. Nie wiem, czemu piszę tym kolorem, ale niech będzie. 24 sinus x plus 3 równa się 0. No i teraz już może czarnym redukcja wyrazów podobnych. Minus 6 sinus kwadrat minus 10 sinus kwadrat to jest minus 16 sinus kwadrat x minus 24 Sinus x i tu jest 3 plus 10 plus 3 to jest plus 16 równa się 0. I jeszcze tu są wszystko wielokrotności ósemki, to ja sobie to bardzo chętnie podzielę przez minus 8 i wyjdzie 2 sinus kwadrat x minus 3 sinus x minus 2 równa się 0. Mamy bardzo fajną postać już teraz w porównaniu z tym. Mamy jedną funkcję z jednym pojedynczym kątem, bo jest tylko sam x, a nie 2x. No i teraz oczywiście robi się to na zasadzie, że t równa się sinus x. I od razu tutaj pamiętajcie o założeniu, że t należy do przedziału od minus 1 do 1. To wynika z tego, że sinus jest w przedziale od minus 1 do 1. On nie może przyjąć mniejszej wartości od minus 1 i większej wartości od minus 1, tak? Dobra, no i wychodzi nam z tego oczywiście 2t kwadrat minus 3t minus 2 równa się 0, czyli zwykła funkcja kwadratowa, czyli policzymy sobie deltę. Minus 3 do kwadratu to jest 9, minus 4ac, czyli będzie plus 16, to jest 25. Pierwiastek z naszej delty to jest piąteczka. No i teraz liczymy sobie t1 oraz t2. T1 to jest minus b, czyli będzie 3, minus pierwiastek z delty, czyli 5, podzielone przez 2 razy 2, czyli 4, czyli wychodzi nam minus 1 druga. Czy ja się nie pomyliłem? Oczywiście się pomyliłem. Tu powinien być plus. I tu będzie plus. Delta się nie zmieni, ale tu będzie minus i tu będzie plus. O. Nie, tu będzie nie tak. Dobra, pomyliłem się niestety. Bo tu mamy minus 24 przez minus 8 to jest plus 3, czyli tu będzie plus. Czyli tu będzie minus, czyli będzie minus 8 czwartych, a więc minus 2. I później będzie minus 3 plus 5. Plus 5 podzielić przez 4, czyli to będzie 1 druga. Ok? <clears throat> I teraz tak, mamy dwie odpowiedzi. Tą odpowiedź odrzucamy, ponieważ to nie należy do przedziału od minus 1 do 1, a tu było powiedziane, że t ma do czegoś takiego należeć. Czyli poprawna odpowiedź to jest t równa się 1 druga. No i teraz wracamy sobie do naszych, skoro t równało się sinus x, a nam t wyszło 1 druga, no to oczywiście, może sobie tu zróbmy trochę miejsca, to oczywiście sinus x równa się 1 druga. Ok? <clears throat> No i teraz jest wiele sposobów na ogarnięcie tego prostego równania już trygonometrycznego. Pierwsza podstawowa rzecz, jaką ja zawsze robię, to ja sobie korzystam de facto z wykresu, albo po pierwsze tak, tu jest tabeleczka, że sinus 30 stopni to jest 1 druga, czyli na pewno wiem, że x równa się 30 stopni, czyli to jest pi szóstych, albo inaczej 1 szósta pi. No ale jeszcze jest drugie rozwiązanie, tak, bo mamy sobie taki wzorek.
Że sinus 180 minus x równa się sinus x, czyli to też będzie 1 druga. Sinus x jest 1 druga, czyli teraz ten nasz kąt 180 minus x równa się, no i sinus dla jednej przyjmuje jedną drugą właśnie dla 30 stopni, czyli no napiszmy dla 30 oczywiście stopni. Jak to przeniesiemy, to minus x równa się minus 150. Jak pomnożymy przez minus 1, to wychodzi, że x równa się 150 stopni, czyli x równa się 150 stopni to jest 5 szóstych pi. Tak? Czyli albo jest pi szóstych, czyli 30 stopni, albo 150, czyli 5 szóstych pi. Ja co prawda przeważnie robię tego typu zadania patrząc na wykres funkcji sinus i z tego wykresu odczytuję, bo mi jest tak po prostu łatwiej, ale każdy woli jak chce. Można to właśnie w ten sposób wyliczyć, chociaż te obliczenia moim zdaniem są troszkę trudniejsze niż normalne obliczenia, niż normalne odczytywanie z wykresów, ale kto jak chce. W każdym bądź razie masz jakieś pytanie, śmiało pisz w komentarzach, łapka w górę jak się podoba, a ja zmykam do kolejnego 10. zadania. Cześć!